Skarbnica praktycznych metod osiągania sukcesów. Przed wielu laty, gdy pracowałem jako goniec z wynagrodzeniem czterdzieści pięć dolarów miesięcznie, przekonałem się, że jedyny sposób na osiągnięcie sukcesu polega na tym, by poznać i stale wykorzystywać jak najwięcej praktycznych metod osiągania sukcesów. Ty kroczysz przetartym szlakiem. Masz oto w ręku rezultat wielu lat żmudnych poszukiwań, zbiór praktycznych metod osiągania sukcesów, dzięki którym osiągniesz dowolny cel życiowy, ukształtujesz siebie na wzór swoich wyobrażeń, zdobędziesz wszystko, czego tylko zapragniesz, będziesz sobie dawał radę z konfliktowymi ludźmi, będziesz sobie radził z samym sobą, rozwiązując wszelkie problemy osobiste, osiągniesz i zachowasz wewnętrzny spokój, by móc pokojowo współżyć z innymi ludźmi.